Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj ostatni, trzeci odcinek naszej trylogii dotyczącej nowości w sezonie wiosenno-letnim w Klasycznych Butach. Zanim jednak przejdę do meritum sprawy, bardzo chciałem wszystkim podziękować za subskrypcję, za oglądanie naszych filmów, za lajki, za komentarze. To jest naprawdę ogromne wsparcie dla naszego kanału i bardzo ważne. Ostatnio byli u nas Państwo ze Szwecji, ze Sztokholmu, którzy też nas oglądają właśnie w stolicy Szwe- Królestwa Szwecji. Serdecznie pozdrawiam Państwa. Jest nam bardzo miło, że jest wierne grono fanów, którzy nas oglądają i oczywiście o, o, proszę o kolejne subskrypcje, polubienia i lajki oraz oczywiście komentarze. A dzisiaj, tak jak powiedziałem, porozmawiamy o trzeciej części naszej kolekcji i będzie to kolekcja Partigiani. Partigiani, jak wiecie, to jest nasza własna marka. Nakręciliśmy kiedyś film na YouTubie na temat Partigiani i związane są z nią czasami nieporozumienia, ponieważ niektórzy z naszych klientów myślą, że my sami szyjemy te buty. To nie jest tak, że pan Famuła, czyli właściciel klasycznych butów oraz ja siedzimy gdzieś w garażu czy w piwnicy i, i szyjemy buty. To jest po prostu niemożliwe. Do tego potrzeba olbrzymiej ilości czasu, doświadczenia, sprzętu i pamiętajcie, że my nie szyjemy jednej pary butów, my szyjemy kilkaset par butów, więc nie byłoby, żeby uszyć taką kolekcję wiosenno-letnią, to musielibyśmy parę lat tutaj siedzieć we dwóch i szyć te buty, zanim by nam się udało cokolwiek sklecić. Stąd, tak jak większość znanych domów mody, my również współpracujemy z manufakturami. Robią to najwięksi. Gucci, Hermes, Louis Vuitton zlecają uszycie swoich kolekcji butów i ubrań po prostu manufakturą. I w zależności od tego, jakiej manufakturze się zleci, takie ma się buty. Jeżeli zleci się Borgelli Fratelli, jak to robi Hermes, to ma się dobre buty. Jeżeli zleci się jakiejś manufakturze w Pakistanie, to te buty niekoniecznie muszą być już aż tak dobre, jak te, które zostały uszyte we Florencji czy w, czy w Toskanii. My współpracujemy z manufakturami z Włoch i z Hiszpanii wyłącznie, czyli to tylko manufaktury z tych dwóch krajów wchodzą w rachubę. Mamy pełną kontrolę nad tym, co szyjemy, czyli jakie modele szyjemy, z jakich skór szyjemy, jaką metodą szyjemy, nad kolorami, nad kształtami, nad wszystkim po prostu kontrolujemy, sprawujemy kontrolę. Pan Famuła jeździ do tych manufaktur, spotyka się, ogląda to, co, to, co jest szyte, to, to, co jest robione dla nas i to jest niezmiernie ważne. Dlatego z całą pewnością buty, które są dostępne jako pod Naszą własną marką Partigiani są po prostu świetne jakościowo. Nie ustępują najlepszym butom w Europie i mówię to z pełną odpowiedzialnością, że możecie być pewni ich jakości. To samo dotyczy ubrań. Ubrania również szyjemy w dwóch miejscach tylko na świecie. Są to Włochy i Polska. Kupując nasze ubrania, nasze marynarki, nasze spodnie, nasze płaszcze, macie pewność, że zostały uszyte albo we Włoszech, albo w Polsce. We Włoszech są to najlepsze manufaktury, w Polsce jest to niewielka, bardzo prestiżowa, jedna z najlepszych pracowni krawieckich. Stąd jesteśmy pewni, że to jest najwyższa jakość. A teraz przechodząc do kolekcji, zanim przejdę do butów, najpierw pochwalę się marynarką. Marynarką, którą mam na sobie, ponieważ jest to kolejna marynarka z kolekcji Partigiani. Nie wiem, czy pamiętacie, że mówiliśmy, że będziemy szyli następne. I tak jest. To jest marynarka uszyta z przepięknej wełny od Loro Piana. Wełna oczywiście letnia. Marynarka jest na half canvas, czyli na pół płótnie. Oczywiście ze wszystkimi detalami sartorialnymi neapolitańskimi, o których na pewno dużo więcej powie Filip, ponieważ on jest u nas ekspertem od marynarek. Ręcznie szyte, ręczne stebnowania, ręczne wykończenia kieszeni, guziki oczywiście z rogu bawolego. Przepiękna rzecz do kupienia już w tej chwili w klasycznych butach. Nasza własna marynarka Partigiani. Ja ją zestawiłem, jak widzicie, z takim swetrem z wełny tasmańskiej typowo letnim, bo chciałem Wam pokazać, że ona świetnie będzie pasowała też swetrem, że to jest taki strój smart casualowy, ale jeśli dołożyć tutaj białą lub błękitną koszulę, będzie po prostu wyglądało to odlotowo, no zwyczajnie w świecie. Uważam, że ta marynarka jest po prostu fantastyczna. A teraz przechodząc do butów. Otrzymaliśmy w końcu naszą kolekcję butów Partigiani i można powiedzieć, że właściwie mamy całą już kolekcję butów. Już nic więcej nie będzie. Już nic nie uszyjemy, nic nie przyjdzie, nic nie domówimy. Po prostu to, co jest, jest do kupienia. I zacznę może od tego, co ja lubię najbardziej, czy od casualu. Tak więc przyszedł do nas sneakers, taki ciemnobrązowy ze skóry groszkowej, bardzo miękki, na gumowej podeszwie. Bardzo fajny but casualowy, dosyć niski, taki celowo został zrobiony z podszewką. Od razu powiem, że but jest z podszewką, więc jeżeli komuś brakowało ciemnobrązowego sneakersa, szytego z pięknej cielęcej skóry, to proszę uprzejmie. Kolejne dwa modele to są buty żeglarskie. Dawno nie mieliśmy butów żeglarskich w W klasycznych butach mamy. To jest but zamszowy, bez podszewki, super miękki, oczywiście na gumie białej, no bo but żeglarski musi być na, na, na białej gumie. Więc jak widzicie, to jest troszkę inaczej, trosz, troszkę odwrotnie. Model błękitny, czyli w kolorze morza, nie jest nad morzem, tylko jest w Warszawie, a model beżowy jest nad morzem, czyli w Gdańsku. Oczywiście, jeżeli ktoś by chciał ten model, to może go zamówić u nas, przyjść, zamówić, my go ściągniemy z Warszawy. I gdyby ktoś w Warszawie chciał ten model, to może go zakupić i my prześlemy do Warszawy. Nie ma żadnego problemu. Kolejny model, który mi osobiście bardzo się podoba, to jest taki sportowy loafer. Na białej podeszwie gumowej. Mieliśmy taki model bardzo podobny w zeszłym roku, została nam jedna para. W tym roku zamiast koloru oliwkowego uszyliśmy je w takim beżowym kolorze. Bez podszewki, miękkie buty, takie typowo letnie. Bardzo, bardzo fajne do jakichś chinosów, czy nawet krótkich spodni będą Wam świetnie pasowały. Kolejny to klasyczny penny. Z zamszu, z podszewką, na znanej może Wam już podeszwie nazywanej skórą słonia. Tak jak powiedziałem już wcześniej, to nie jest ze skóry słonia, tylko skóry byczej, ale ponieważ ta podeszwa jest bardzo elastyczna, jednocześnie bardzo wytrzymała, proszę zobaczyć, więc nazywana jest skórą słonia. Bardzo ładny model, taki też typowo letni, który będzie Wam służył właściwie do końca października, do, do chodzenia. I teraz modele nieco bardziej oryginalne, czyli mamy dość popularny od paru lat, a dość popularny dzięki nam, bo umówmy się, my pierwsi w Polsce wprowadziliśmy ten rodzaj buta. Oczywiście podpatrzyliśmy go na targach, targach obuwia, podpatrzyliśmy go u, u innych, ale w Polsce to byliśmy my jako pierwsi, tak, tak zwany loaferso monk, czyli mamy tutaj buty, które mogą być wsuwane i przypominają loafersy, ale jednocześnie mają sprzączki. Bardzo oryginalny model, bardzo fajny, który może Wam służyć nawet do letnich garniturów w kolorze beżowym, w kolorze błękitnym, do kupienia w klasycznych butach. I kolejne dwa modele. Tutaj mamy dość oryginalny Belgian. To jest taki but, który został stworzony trochę pod kątem letnich ślubów. Czyli jeżeli mamy jakiś ślub rustykalny i jesteście w garniturze, na przykład właśnie beżowym, szarym, błękitnym, zielonym, nie, nie typowo granatowym, oficjalnym, to ten but będzie Wam świetnie służył. Proszę zobaczyć, piękna podeszwa, zamsz, but jest wygodny i naprawdę będzie pasował do wielu stylizacji takich półformalnych, w których chcemy wyglądać troszkę inaczej, elegancko, ale też i oryginalnie. A ostatni, ostatni dos-, dość klasyczny penny, Ale oryginalnie wszyliśmy pasek niezamszowy, bo sam but jest zamszowy oczywiście, ale ze skóry licowej, cielęcej. But też bardzo wygodny, szyty też metodą bolońską. Zobaczcie, jaki to jest miękki but. Ja go tak zgiąłem, wcale go nie zniszczyłem. Metoda bolońska właśnie charakteryzuje się tym, że jest bardzo, bardzo elastyczna i jednocześnie dość rzadko stosowana, bo ona oczywiście jest to odmiana Blake'a. Kiedyś o tym myślę, że nakręcimy film. Jest to odmiana Blake'a, ale taka nietypowa, wymagająca dużo więcej wysiłku od szewca niż zwykły, klasyczny Blake. Tak więc, jak widzicie, oferta Partigiani to jest nowa oferta Partigiani, jest to dziewięć nowych modeli, plus oczywiście marynarka, następne marynarki już się szyją. Jest więc z czego wybierać. W sumie mamy w naszej kolekcji ponad pięćdziesiąt różnych modeli, tylko w tej kolekcji wiosenno-letniej. Ja naprawdę nie znam w Polsce nawet olbrzymich, olbrzymich sklepów, które miałyby tyle nowych modeli butów, co my. Jeżeli ktoś z tych pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu modeli, a może nawet i więcej, jeżeli weźmiemy model ubiegłoroczny, nie będzie w stanie dla siebie znaleźć żadnej pary butów, no to bardzo mi przykro, ale chyba na świecie nie uszyto dla niego jeszcze butów. Więc bardzo Was serdecznie zapraszam. Odwiedźcie nas w Warszawie i w Gdańsku. Lub po prostu odwiedźcie nasz sklep internetowy. Pamiętajcie, że jesteśmy w stanie Wam pomóc w doborze rozmiaru, także przez telefon. Za pomocą maila czy te telefonu, jeżeli zmierzycie stopę, my Wam pomożemy dobrać buty. Przyjdźcie, przymierzcie, zobaczcie, odwiedźcie nas i po prostu cieszcie się pięknymi butami oraz pięknymi ubraniami, które ja mam na sobie. Tak jak powiedziałem, nowa marynarka od Loro Piany. Proszę bardzo. A pod nią jest sweter z Gran Sasso, ale równie dobrze to może być koszula, czy nawet koszulka polo też będzie świetnie wyglądała. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że nasza kolekcja Wam się podoba. Zapraszam Was do odwiedzenia. Mam nadzieję, że się spotkamy i do zobaczenia w następnym odcinku.